Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w ósmą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Maciej
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Warowny, ksiądz Robert Muszyński. Zapraszamy do medytacji Ewangelii Mateuszowej, 6 rozdział, wersety 24, od 24 do 34. Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym macie się przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym. Nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli i co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Ciągle jesteśmy w kazaniu na górze i dzisiaj jest tytuł w naszym lekcjonarzu Ufność w opatrzność Bożą, ale rozpoczynamy Jezus rozpoczyna od tych dwóch panów, Kyriosów, jak mówi Ewangelia.
I teraz musimy zacząć od pewnego kontekstu, który myślę, że pomoże nam dobrze rozumieć to słowo, ponieważ przyzwyczailiśmy się albo mówić właśnie ufność w opatrzność, albo problem pieniądza, a tu nie chodzi ani o opatrzność, ani o pieniądze. Chodzi o fundamentalne pytanie, kto jest twoim Bogiem? Jeśli pamiętamy w Mateuszową Mateuszowy opis spotkania z bogatym młodzieńcem, który przychodzi i mówi, co mam zrobić, żeby mieć życie wieczne? I co Jezus mu mówi? Zachowuj przykazania. Które? I tu ciekawa rzecz. Jezus zaczyna od drugiej tablicy. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca swego i matkę swoją.
Przykazanie dotyczące bliźniego.
Dotyczące bliźniego. I wtedy przychodzi nagle słowo, mówi, jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a potem przyjdź i chodź za mną. I tu jest, doskonale wiemy w tej przypowieści,
Przechodzi do pierwszej tablicy dekalogu. Przechodzi w tym momencie.
doskonale to widzimy. I teraz umyka nam, że w kazaniu na górze jest dokładnie ten sam model. Po błogosławieństwach mamy, mówimy nowe prawo. Słyszeliście, że powiedziano nie zabijaj, a ja wam powiadam. Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż, a ja wam powiadam. Słyszeliście, że powiedziano nie mów fałszywego, nie przysięgaj, a ja wam powiadam. I teraz znowu mamy, Jezus dokładnie zaczyna w ten sam sposób. Druga tablica i kiedy ta druga tablica już jest wyjaśniona, dochodzimy do istoty. I przychodzi słowo, właśnie to słowo. Nikt nie może dwom panom służyć. A więc wracamy do tego podstawowego problemu. Miłość bliźniego jest w jakiś sposób możliwa dla nas, z pewnym wysiłkiem, ale czy my rzeczywiście kochamy Boga? To znaczy, czy Bóg jest naszym jedynym Bogiem? Pytanie fundamentalne tej Ewangelii.
I to jest pięknie, bardzo plastycznie powiedziane przez Jezusa, że z jednym będzie trzymał, dosłownie stał naprzeciw niego, patrząc mu w twarz, w pełnej szczerości, lojalności, oddaniu. Niewolnik. Tutaj chodzi o sługę, który jest niewolnikiem, czyli należy całkowicie, jest całkowicie do dyspozycji
Tak.
Do drugiego odwróci się plecami.
swojego pana. Drugiego natomiast będzie lekceważył, będzie nim pogardzał. Jako sługa będzie się uśmiechał, będzie się kłaniał, ale będzie miał pogardę w sercu, prawda? Możemy sobie wyobrazić takiego lokaja, który powiedzmy skrycie pogardza swoim panem, nie? Na różnych filmach czasem widać taki model zależności. I teraz jest tych dwóch panów. Jest Bóg i jest Mamona, prawda?
Bardzo dobrze, że w tłumaczeniu zachowano słowo mamona, nie tak jak niektórzy tłumaczą pieniądze.
Idzie, które jest zbyt bogate, zbyt bogate, żeby je przetłumaczyć jednym słowem jedno słowo.
Bo nie tylko pieniądz.
Bo nie tylko pieniądz.
Aramejskie słowo mamona, które oznacza zarówno bogactwo i luksus, jak też i niegodziwy zysk połączony z krzywdą ludzką, ale też i idola, bóstwo. Wszystko razem, te trzy aspekty, nie?
A więc mamy dokładnie nasz problem.
Mamona.
Po tym pierwszym takim, pierwszej konfrontacji z problemem miłości bliźniego w kazaniu na górze dochodzimy i myślę, że to jest punkt centralny tego kazania, zresztą szósty rozdział tak by wyglądał, że to jest to centrum, kiedy Jezus stawia nam pytanie o to, kto jest twoim Bogiem? Czy ty jesteś świadom tego, kto jest twoim Bogiem? Tak naprawdę. Nie tak z deklaracji.
A co to znaczy w takim razie, że po czym poznać, że ktoś, że jest moim Bogiem? No, Bóg czy mamona, jak to się przejawia w życiu?
W języku polskim mamy tutaj bardzo piękne słowo.
Bo pytasz, mówisz, że jest moim Bogiem.
Nie martwcie się. Co to znaczy martwić się? To znaczy umierać z jakiegoś powodu.
Ja myślę, że można na to pytanie, zanim jeszcze przejdziemy do tych zmartwień wspomnianych wielokrotnie, aż sześciokrotnie w dalszym ciągu, odpowiedzieć tak prosto, trochę może przysłowiowo, że albo będziemy kochać Boga i bliźniego, posługując się w tym celu pieniądzem, mamoną, albo będziemy kochać mamonę, próbując posłużyć się w tym celu Bogiem i też bliźnim. Nie?
Dobrze, to jeszcze raz, ale moje pytanie było, po czym poznać, że ktoś, coś no, jest moim Bogiem?
Jeśli umiem do służby Bogu zaprząc moje pieniądze, nie? I do służby bliźniemu, prawda?
Bardzo, bardzo ładnie to brzmi i o to chodzi.
Umiem panować nad tym pieniądzem, posługując się nim, służąc nim, czyli dzieląc się.
Możemy to rozpoznać
W słowach to bardzo krótko można ująć.
w inny sposób. Co jest twoim zmartwieniem? Co cię zamartwia? Co czyni cię martwym, czyli umierasz ze strachu z jakiegoś powodu. I teraz niestety Słowo Boże domaga się pewnej refleksji nad nami. To nie jest... Tu w tym słowie doskonale widzimy, że nie chodzi o to, żebyśmy zgłębiali tajemnicę życia trynitarnego i uważali się za dobrych chrześcijan, bo rozumiemy relacje między Ojcem, Synem i Duchem Świętym. To słowo przychodzi i mówi, popatrz na siebie. Z jakiego powodu jesteś smutny, niespokojny, nie śpisz po nocach, kłócisz się z ludźmi, zamartwia. Co cię martwi w twoim życiu? Czy są to sprawy Boże, Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość, czyli obecność Jezusa między nami, bo to jest Królestwo Boże. Jezus jest pośród nas. To jest Królestwo Boże, kiedy ja zaczynam patrzeć na ciebie tak, jak Jezus na ciebie patrzył. Słuchać ciebie tak, jak Jezus ciebie słuchał. I też samego siebie tak rozpoznaję. Czy to jest moje zmartwienie? Żeby ten Jezus był, żebym nie odszedł od Niego, nie zgubił Go, nie wygnał z tego naszego zgromadzenia. Czy to będzie rodzina, czy wspólnota, parafia, diecezja, czy jakiś dom zakonny. Że czy ja będę myślał o tym, no dobrze, ale co my jutro, zostawmy tę modlitwę, ponieważ nie mamy co jeść jutro. Na cóż nam te modlitwy, kiedy samochód się popsuł i trzeba wymyśleć, jak go naprawimy.
Dobrze, że w najnowszym wydaniu lekcjonarza zastąpiono <clears throat> słowem nie martwcie się poprzednie tłumaczenie, gdzie było nie troszczcie się albo nie troszczcie się zbytnio, co było trochę takie pokrętne, ponieważ troska jest pojęciem na wskroś pozytywnym.
Troszczcie się zbytnio.
Troszczyć się trzeba o tych, których kochamy, za których jesteśmy odpowiedzialni, którymi się opiekujemy. Troszczyć się trzeba.
Nie zwalnia nas z pracy.
Troska to jest taka rozumna zapobiegliwość i opieka nad tymi, za których jesteśmy odpowiedzialni. Więc nadawanie temu sensu negatywnego było trochę karkołomne i trochę też łamało kark językowi polskiemu, <laughs> można powiedzieć, w tym konkretnym przypadku.
Dokładnie.
Natomiast martwić się jest lepszym tłumaczeniem greckiego merimnao, czy rzeczownikowo merimna, które oznacza, tak jak wspomniałeś, takie martwienie się, które nam spędza sens powiek, które sprawia, że jesteśmy smutni, przestraszeni albo źli. I przewlekły stan takiego zamartwiania się o te rzeczy konkretne, życiowe sprawia, że przestajemy widzieć obecność Boga i Jego opatrzności w swoim życiu po prostu, nie?
To jest bardzo ważne to, co Maciej powiedział, bo jeżeli połączymy te dwie rzeczy, czyli służyć, to znaczy staję twarzą w twarz wobec tego, który jest Bogiem, któremu służę, no to znaczy, że zamiast stawać twarzą w twarz wobec Pana Jezusa Chrystusa, to stajesz codziennie wobec, powiedzmy, no, takiego zmartwienia, takiego zmartwienia, jeszcze innego zmartwienia, a to w garażu, a to w kuchni, a to w swojej pracy, a to we własnej rodzinie.
Mamony.
I krótko mówiąc, to, co cię zamartwia, stajesz przed tym twarzą w twarz i widzisz tylko siebie i to coś.
I eliminuje Boga z mojego horyzontu życiowego. Tam już nie ma miejsca w tym zmartwieniu, w tym zamartwieniu na relację z Bogiem, który mi mówi: spokojnie jestem przy Tobie.
To jest chyba to, co dzisiaj papież mówi, że jest największym problemem,
Tak, nie zamiast umartwienia, czyli pewnego umierania, żeby żyć dla Boga, mam zmartwienie, czyli to umieranie, ponieważ odszedłem od Boga, zostawiłem Go.
że Boga nie ma między nami.
I teraz zobaczmy ciekawą rzecz, bo w tej przypowieści jest rzeczywiście hiperbola niesamowita, ponieważ kiedy my spojrzymy na ptaki niebieskie czy na lilie polne, no, to nijak się ma do naszej troski o życie rozumnej. Ponieważ nie pójdę na pole, żeby wyłuskać kilka ziarenek i się tym najeść, ani na drzewie nie usiądę, żeby spić kilka kropel rosy i tym się najeść. Potrzebuję pracy, potrzebuję rozumnego myślenia o swoim życiu, a jednak...
Są też takie ptaki niebieskie, jak w znanym serialu pod sklepem z butelką taniego wina na ławeczce cały dzień, prawda? To jest pewien model
Ale też ktoś płaci za te ptaki niebieskie.
negatywny.
Gdybyśmy się odwołali już do modelu filmowego, to społeczeństwo płaci, pan płaci, pani płaci. Natomiast jeszcze jedna rzecz w tej Ewangelii wydaje mi się niezmiernie ważna. Żebyśmy zobaczyli, że mamona, czyli obraz idolatrii, na końcu jest stawaniem przed swoim własnym obliczem i czczeniem własnego oblicza. Tutaj nie wolno nam zapomnieć o tym, co papież Benedykt napisał w encyklice o wierze, w 13 punkcie, kiedy pisze, że rozumiemy, że każde bałwochwalstwo, każda idolatria jest na końcu postawieniem siebie samego w centrum życia. A więc pytanie o to, kto jest moim Bogiem, jest na końcu zawsze pytaniem, czy ja jestem ważniejszy? Moje potrzeby, moje pragnienia, moje plany, moje pomysły na życie, moja miłość? Czy ważniejszy jest Bóg z Jego planem na moje życie, Jego miłością, Jego pragnieniem szczęścia dla mnie?
Dobrze, ale jeżeli byśmy jakby popatrzyli z innej strony, że Bóg to jest ktoś, kto zabezpiecza moje życie i gwarantuje mi szczęście, że będę zadowolony. Ja takiego Boga pragnę i takiego Boga szukam, bo On mi obiecuje, że mnie wybawi ze wszystkiego i że mnie jeszcze uszczęśliwi. Wydobędzie mnie z jakiegoś zła i da mi jakieś konkretne dobro. Więc to zestawienie tutaj Bóg i Mamona, gdybyśmy pomyśleli tak węziej troszeczkę, że pieniądze dzisiaj są takim jedynym konkurentem Boga w tym świecie. Nawet szatan nie jest tutaj nikim, kto by mógł stanąć w tym miejscu, bo on niczego nam nie zaoferuje. A faktycznie jedynym jakimś rywalem, Bogiem tego świata będzie właśnie pieniądz, który po pierwsze, że cię wybawia z różnych rzeczy, bo nie cierpisz. Nawet się mówi, że masz pieniądze, masz wszystko. A po drugie, obiecuje ci
Ale szatan nigdy nie mówił czcij mnie.
przeogromne szczęście.
Szatan przychodził z pierworodne kłamstwo szatana, to jest bardzo proste. Ty będziesz jako Bóg. Ty. A więc doskonale widzimy, że narzędziem szatana jest w tym momencie pieniądz, który powoduje, że ja się czuję jak Bóg, ja jestem panem tego świata. Tylko paradoks polega na tym, że obserwując tych, którzy mają bardzo dużo pieniędzy, oni dopiero nabierają poczucia wartości swoich olbrzymich fortun, kiedy wszyscy im zazdroszczą. Oni nie potrafią żyć bez zazdrości.
Oni nie czują wartości tego, co posiadają. A więc gdzieś w nich jest to szatańskie nastawienie, że teraz wszyscy macie mnie czcić i zazdrościć mi tego, jak ja jestem bogaty. Jeśli tego nie ma, czują się źle. Nie czują wartości posiadanych dóbr. Paradoks kłamstwa, że pieniądz uczyni nas szczęśliwymi.
Więc wydaje się, że jednym z najbardziej kluczowych zdań dzisiejszej Ewangelii to będzie to starajcie się naprzód o Królestwo Boga i Jego sprawiedliwość. To wszystko będzie wam dodane. Jest.
Jest pewna klamra w tym tekście. Zaczynamy od pytania, kto jest twoim Panem, i kończymy wezwaniem do tego, żeby troszczyć się o Królestwo Boże.
A Królestwo Boże trzeba rozumieć dynamicznie jako Boga zaangażowanego w nasze życie, na rzecz naszego szczęścia, gdzie On proponuje nam pewną receptę na życie i mówi: pozwól mi przeprowadzić, jakby zrealizować mój plan wobec ciebie, moje marzenia wobec ciebie, prawda? Pieniądze mają tę moc kuszenia nas, żebyśmy myśleli, że skoro mam pieniądze, mogę sobie zapewnić wszystko, właściwie Bóg przestaje mi być potrzebny.
No właśnie.
Staje się w gruncie rzeczy niekoniecznym dodatkiem do życia. Na tym polega niebezpieczeństwo mamony, nie? Natomiast kiedy Bóg staje na pierwszym miejscu, wtedy również widzę sens i zastosowanie pieniędzy, które mam do dyspozycji, które są darem Boga. Zaczynam rozumieć ich sens i właściwą ich użyteczność.
Bo pytanie, jeżeli taką normalną troską życia będzie to, że potrzebuję kupić sobie ubranie, buty i tak dalej, i powiedzmy buty takie, które jeżeli mam taką możliwość, to kupić na tyle dobre, żeby mi się nie rozpadły po pół sezonu chodzenia. Ale pytam się, jaki jest sens kupowania butów, które kosztują no, fortunę. Dla przykładu.
Przed chwilą mówiłem o tym. Tylko po to, żeby czuję wartość tego, co posiadam, jeśli inni mi zazdroszczą, jeśli inni obfotografują moje buty, moją torebkę i napiszą, że właśnie za tyle i tyle tysięcy pokazałem się tu i tu w takich i takich butach.
Kiedy w momencie, kiedy moje serce jest tutaj przy Królestwie Boga, to ja kupuję rzeczy, które są mi potrzebne, ale rzeczywiście serce zaczyna się otwierać na innych. I to jest wtedy to Królestwo Boga, które zaczynam dostrzegać. Ono jest wokół nas, że są tacy, tacy, jeszcze inni. Się mogę tym podzielić. Więc jeżeli Pan Bóg mi, że tak powiem, pozwolił mieć więcej pieniędzy, to jestem w stanie te pieniądze używać dla innych.
Takim egzaminem Właściwego stosunku do pieniądza jest chyba też to, o czym mówi święty Paweł, że pieniądz może stać się wdzięczną wonnością, czyli ofiarą miłą Bogu, złożoną przeze mnie jako akt kultu. Nie? Kiedy na przykład piszę do Filipian, czy jeszcze do innej ze swoich gmin, przynajmniej dwukrotnie to w listach Pawłowych się pojawia, takie podziękowanie wspólnotom chrześcijańskim gdzieś tam w Azji Mniejszej czy Grecji za wdzięczną wonność, jaką złożyliście, przekazaliście mi dla Pana. To jest konkretnie biorąc z kontekstu wynika jałmużna na rzecz głodujących braci chrześcijan w Judei, gdzie był głód. I oni przekazali Pawłowi konkretną jałmużnę, taką, która była wyrazem hojności, a nie sknerstwa. Paweł to nazywa wdzięczną ofiarą miłą Bogu. Tak jak spalano na ołtarzu w Jerozolimie ofiary miłe Bogu, tak samo ta hojność, prawda, wynikająca z wiary jest dowodem wiary, który my też mamy okazję składać wtedy, kiedy różnego rodzaju jałmużny
Panowie,
I w tym momencie, ale jeszcze jedna rzecz, w tym momencie zbliżamy się do tego słowa, które też ten sam święty Paweł napisał, albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy.
ofiarujemy w różnych okazjach.
A więc widzimy, że problem nie polega na tym, co posiadam, ile posiadam, tylko gdzie jest moje serce.
I dlatego na przykład ma sens dawanie na tacę w samym środku mszy świętej, tuż po wyznaniu wiary ustami, wyznajemy wiarę po raz wtóry naszym czynem, gestem, prawda? Dając coś na tacę, czy na utrzymanie parafii, czy diecezji, czy misji, bo różne może być przeznaczenie tych pieniędzy. I to jest akt liturgiczny, akt kultu, prawda? Ofiara złożona Bogu, która, i święty Paweł tutaj mówi do nas wszystkich, aby była hojnością, a nie sknerstwem, niezależnie od tego, jaka będzie kwota złożona, bo to też zależy od każdego z nas i każdej.
temat przebogaty mi przychodzi do głowy. Znowu myśl o na przykład emeryturze, która gdzieś tam zaczyna powoli się pojawiać na horyzoncie, ale temat znowu zbyt szeroki, żebyśmy dzisiaj go wałkowali. <laughs> Więc zapraszamy Was do osobistej refleksji, przed kim stajemy tak twarzą w twarz każdego dnia. Bo Pan obiecuje, że nasze zmartwienia zwyciężył, że kiedy patrzymy Jemu w twarz, prosto w oczy Chrystusowi, te wszystkie rzeczy odchodzą.
A On nie pozwoli się prześcignąć w swojej hojności.
Ksiądz Maciej Warowny, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.